Dzień dobry, w naszym programie jak zawsze mówimy o tym, co dzieje się w Gorzowie, a dzisiaj rozmawiać będę w takim oto gronie. Pan Tomasz Rafalski, radny Gorzowa, Klub Prawa i Sprawiedliwości, i pan Patryk Broszko, także radny Gorzowa, Klub Polska 2050.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Na początek trochę o inwestycjach, no bo czekamy na rozstrzygnięcie przetargu na ulicę Dworcową. No i także miasto ma tutaj pomysł, nie wiem czy nieśmiały, czy bardziej śmiały, żeby poprowadzić tramwaje ulicą Jancarza. Jak się panom podoba ten pomysł? Pan Tomasz, pan Patryk, to pierwszy.
Pan decyduje, panie redaktorze.
Wedle uznania.
<laughs>
No to pan Tomasz.
Znaczy ja myślę, że będziemy mieli pewnie i tak podobne zdanie, bo to jest racjonalne z punktu widzenia rozwoju szlaków komunikacyjnych w mieście. Powstanie, można powiedzieć, taka duża zajezdnia tramwajowa, czy rondo tramwajowe, bo tak można powiedzieć, i da to nowe możliwości rozwoju pewnych linii, tak? Więc ja uważam, że to bardzo dobry pomysł. Zresztą się sam prosił o realizację. Tutaj nie ma moim zdaniem co się za bardzo nad tym rozwodzić, chociaż zauważyłem, że i tak gdzieś tam w internetowych komentarzach <clears throat> panuje taki pesymizm, no po co, a na co, przecież w tym mieście nic nie warto robić i tak dalej. Ja uważam wręcz przeciwnie, że takie pomysły należy realizować i gorąco dopingujemy do tego, żeby podjąć tą decyzję, bo ona jeszcze nie jest podjęta, aczkolwiek już jak mówiła pani wiceprezydent Olek, jest duża, duża szansa, że ten punkt komunikacji miejskiej, ten pomysł zostanie zrealizowany, więc trzymamy kciuki.
Pana zdaniem to jeszcze parę set metrów rozwiąże wiele problemów?
Czy na pewno jest to pragmatyczne podejście i racjonalne, ponieważ tramwaj musi jechać przez dworzec, a jeżeli będziemy mieli linię przy ulicy Jancarza, to tak na dobrą sprawę ta linia będzie się bardzo, właściwie będzie kompletna, będzie się komponowała z tym, co jest dzisiaj. Natomiast trzeba wspomnieć, że linia tramwajowa na Jancarza to jest tylko jeden element, bo my tak naprawdę przebudowujemy całą ulicę Dworcową. To jest powstanie nowych zatok autobusowych, to jest powstanie deptaku, to jest powstanie nowych, bezpiecznych przejść dla pieszych, bo dzisiaj to przejście, które funkcjonuje w okolicach dworca PKP, nie ma nic wspólnego z bezpieczeństwem, a takowe rzeczywiście powstanie. I przede wszystkim ten element miasta, ta część miasta, z którą stykają się osoby, które po raz pierwszy przyjeżdżają komunikacją miejską komunikacją kolejową do Gorzowa, w końcu zastaną Gorzów, który będzie wyglądał na miarę XXI wieku, a nie tak jak to dzisiaj wygląda, na miarę minionej epoki. Tylko potrzebujemy czasu na to, żeby te zmiany się dokonały, a w 2024, jeżeli wszystko zgodnie pójdzie z planem, będziemy mieli już nową, wyremontowaną ulicę Dworcową, będą nowe tory tramwajowe. No i mam nadzieję, że lada moment też podmiot, który nabył nieruchomość po byłym dworcu PKS, zacznie swoje inwestycje po to, żeby ta część Gorzowa zyskała nowy blask i tak jak mówię, nie straszyła tych, którzy przyjeżdżają do Gorzowa i zastanawiają się, czy na pewno dobrze wysiedli, tylko wręcz napawała do tego, żeby do tego Gorzowa chciano jak najczęściej wracać.
No to przez te najbliższe lata to raczej będzie straszyło, jeżeli te wszystkie inwestycje będą szły, no ale wiemy, że najpierw trzeba trochę rozgrzebać miasto, żeby potem było okej. No pytanie też, czy znajdą się chętni, no bo wiemy, że z tym bywa różnie. Mieliśmy różne przypadki w Gorzowie, nieraz już się wydawało, że wszystko jest na dobrej drodze, a tu wykonawca się rezygnował, no bo wiemy, jaka też jest sytuacja. No cały czas wszystko idzie w górę.
Ale jeśli mogę dodać, bo do tej sytuacji właśnie, czy znajdzie się wykonawca, ja uważam, że tutaj raczej nie ma dużej obawy. To nie jest tak duża inwestycja pod względem finansowym, jakby się mogła wydawać, ponieważ ze względu na tę przebudowę, o których nie, to Hawelańska to jest duża i trudna inwestycja.
To Hawelańska to też niewielka inwestycja.
Tam już dokonano pewnych zmian, tam jest już plan zagospodarowania, który ma zostać wykonany, a ta linia ma być dodatkowo po prostu, tak jak mu wspomniał mój przedmówca, i przewiduje się, że będzie kosztować ona około kilkunastu milionów złotych i przy tym, że my pozyskaliśmy jako miasto z programu Feniks 180 milionów, w tym 100 przeznaczone na tabor tramwajowy, zostaje nam 80, czyli jeżeli z tych 80 jeszcze weźmiemy kilkanaście, to nie jest taki duży ubytek. No oczywiście duży w sensie całego programu, ale uważam, że to jest w punkt, że to jest dobra inwestycja, podkreślam jeszcze raz i gorąco ją popieram.
Jeżeli można jednym zdaniem, tak naprawdę ciężko tutaj upatrywać winy miasta w tym, że na Hawelańskiej wycofał nam się podmiot, który został wybrany w przetargu, który rozpisało miasto. Natomiast istnieje takie zagrożenie, ale to, wie pan, żyjemy w niepewnych, od 2-3 lat żyjemy w tak niepewnych czasach, gdzie ciężko cokolwiek zaplanować na dalszą przyszłość, bo mamy okoliczności, których człowiek się nie spodziewa i niestety, ale z wykonawcami robót budowlanych też jest tak, że czasami założą sobie pewną pulę pieniędzy, a później okazuje się, że nie są w stanie zmieścić się w tej kwocie i rezygnują.
Nie twierdzę, że to wina miasta. Po prostu takie rzeczy się zdarzają ostatnio.
Trzeba tutaj patrzeć z nadzieją po prostu, bo nic innego nie możemy ponad to, że trafi się taki wykonawca, który będzie dysponował odpowiednią kadrą pracowniczą, odpowiednim sprzętem i w tym okresie, który zakłada miasto, zostanie zrealizowana ta inwestycja.
Tudzież wygrywają przetarg w innym miejscu i wolą przerzucić siły firmy gdzie indziej, żeby zarobić więcej. No tak się po prostu zdarza, tak wygląda wolny rynek i mimo wszystko, mimo tej trudnej sytuacji, o której Powiedział Patryk. No to trzeba powiedzieć, że i tak szereg inwestycji w Gorzowie jest realizowanych. To, czy one są kończone o czasie, to już zupełnie inna kwestia, ale jednak trzeba powiedzieć, że większość przecież ma wykonawców i trwa. Tak jakby chociażby hala sportowa, która już jest na wykończeniu.
Chyba tutaj pan zajrzał w moje notatki, bo właśnie o hali będziemy rozmawiać. Arena Gorzów, to już jest pierwsza rzecz, którą wiemy. Tak się będzie nazywała hala. Jak się tak na początek ta nazwa podoba? Pan Patryk?
Jest neutralna, wskazuje na to, że ten obiekt będzie miał do czynienia ze sportem, bo przynajmniej słowo arena kojarzy się ze sportem, ale też z wydarzeniami kulturalno-rozrywkowymi i jakby wpisuje się w to, co ma być docelowo realizowane na tej hali.
Pan Tomasz? Arena Gorzów?
No nikt Ameryki nie odkrył <laughs> tą nazwą.
Idealna nazwa?
Bezpieczna i sprawdzona, więc no co tu dużo dodawać. Jest okej. Ważniejsze w tej kwestii jest, czy znajdziemy tytularnego sponsora dla naszej hali, ponieważ to jest tutaj <clears throat> ważne, gdyż możemy pozyskać po prostu pewne pieniądze z racji sprzedania nazwy na halę, a podkreślam, wcale nie jest to takie łatwe, bo też nie warto za grosze sprzedać nazwy, to już lepiej, żeby była to hala, arena, przepraszam, Gorzów, ale jeżeli się uda, być może spółka Skarbu Państwa, które często jednak wchodzą w taką kooperację z miastami, wiedząc, że pomagają samorządom, może się uda. Staramy się.
No i chyba także ważne jest, żeby znaleźć operatora na tyle obrotnego, żeby w tej hali się dużo działo, no bo co dużo mówić, to będą duże koszty dla miasta i im więcej będzie się działo, tym tych kosztów będzie mniej, tak? Hala powinna jak najbardziej na siebie zarabiać.
Zdecydowanie tak. Hala będzie generowała koszty i mam duże obawy, że jednak nie będzie na siebie zarabiać, bo jak spojrzeć na inne hale w Polsce lub areny, jakkolwiek tego nie nazwać, to jednak są to instytucje deficytowe, ponieważ no, ciężko sobie wyobrazić, że przez cały rok będą odbywały się wydarzenia sportowe czy rozrywkowe, przede wszystkim rozrywkowe, bo to one dają największy zarobek właśnie w hali. Niestety miasto zostało w pewien sposób zobligowane do wybudowania hali na 5000 osób, bo inaczej nie dostalibyśmy dofinansowania. Było gro radnych, które optowało za tym, żeby hala była mniejszych rozmiarów, po to, żeby nie generować kosztów. No ale wiązało się to z tym, że nie dostalibyśmy rządowego wsparcia w wysokości 50%, jak dobrze pamiętam. No jakby konsekwencją tego są wysokie koszty i trzeba szukać możliwości pozyskania tych kosztów. Dlatego operator, który zapewni nam maksymalne wykorzystanie hali, to jest coś, co rzeczywiście wydaje się być na chwilę obecną najbardziej pożądane. Natomiast no, nie łudźmy się, hala nie będzie przynosiła zysków. Trzeba się tylko sprawić tyle, żeby generowała jak najmniejsze koszty i żeby był jak najmniejszy deficyt tej hali.
Ja mogę, jeśli dodać do tego, jeżeli, panie redaktorze, bo pan tu rządzi, ale chciałem dodać, ponieważ nie ze wszystkim się tutaj zgadzam.
Proszę, proszę.
Oczywiście hala nie jest też budowana po to, żeby przynosić zyski. Hala nie jest spółką prawa handlowego. <clears throat> Hala miała powstać w roli służebności dla mieszkańców i podniesienia jakby poziomu możliwości dostępu do rozrywki, podniesienia poziomu oglądania sportu. I ja się nie zgadzam.
Ale lepiej, jeżeli miasto dołoży 100 tysięcy niż na przykład 10 milionów.
Ja się nie zgadzam z tym. Ja oczywiście uważam, że ekstremalnie ważne jest to, żeby operator był sprawny, bo od tego wszystko tak naprawdę zależy, ale nie zgadzam się z tym, że niestety powstała hala na 5000, tylko bardzo dobrze, że problem dopiero operator by miał, gdyby hala była mniejsza, ponieważ wyrzuca to nas z szeregu ważnych imprez, których nie moglibyśmy zrealizować, ponieważ zaczynają się one wtedy, kiedy pojemność hali jest minimum 5000 widzów, więc dopiero wtedy operator miałby problem i dopiero wtedy byłyby koszty i trudno jest oszacować, ile mniej. Ja pytałem tych radnych, którzy uważali, że hala na 3,5 tysiąca przyniesie mniej, wyniesie mniejsze koszty. Nikt mi nie był w stanie powiedzieć, o ile mniejsze koszty, nikt nie był w stanie skalkulować, odjąć tych imprez, których nie będziemy mogli zorganizować, czy na przykład do Gorzowa nie przyjechałyby reprezentacje Polski w koszykówkę, siatkówkę, piłkę ręczną oraz wiele innych dyscyplin, które mogą reprezentować Polskę jakby od 5000 widzów na hali, więc to była bardzo dobra decyzja i bardzo dobrze, że ministerstwo się nie zgodziło, ponieważ nie zgodziło na mniejszą halę. Ona jest, i to jest jedyna tak niewielka, podkreślam, niewielka hala wpisana do strategicznego planu rozwoju sportu. Więc spotkał nas, że tak powiem, zaszczyt, więc mówienie tutaj, że niestety nie mamy mniejszej, no uważam, że to nie to.
Bardzo bym chciał, żeby kolega Tomek Rafalski miał rację, natomiast analizując historię chociażby hali sportowej naszych sąsiadów z południa województwa, z województwa lubuskiego, to niestety, czyli Zielonej Góry, niestety, ale hala chociażby w rozgrywkach koszykówki, gdzie koszykówkę mają na poziomie ekstraligowym, świeci przynajmniej w połowie pustkami. I to jest coś, czego nie chciałbym zastać w Gorzowie. Natomiast jakby rolą operatora jest to, żeby zapewnić jak największą liczbę imprez, a my jako Rada Miasta zapewne chociażby w sprawozdaniach corocznych, które nam dają miejskie spółki, a przypomnę, że hala działa w ramach Słowianki, będziemy analizować, na ile operator jest sprawny i jakie to są rzeczywiste koszty.
Hala CRS-u świeci pustkami, a mimo wszystko władze hali, władze miasta starają się dołożyć kolejnych krzesełek. Dlaczego?
Dlatego, że jest to potrzebne, że wystarczy, że kilka razy w roku będzie pełna i to już jest zysk. To nie jest tak, że przy każdej okazji hala ma być wypełniona po brzegi i wtedy będzie na siebie zarabiać. To nie jest cel istnienia hali sportowej. Oczywiście, jeżeli <clears throat> tak jest, tym lepiej jakby dla hali, dla miasta, ale odcięlibyśmy się absolutnie od wielu możliwości, gdybyśmy mieli tą halę mniejszą. Zresztą ona de facto będzie, te rozsuwane krzesełka będą, to będzie około 2000 i ona w tym swoim nominalnym takim codziennym użytkowaniu będzie na 3000, więc to nie jest niekoniecznie tak, że jest naprawdę przemyślana ta hala, że jest stworzone boisko boczne. No, pan radny poczeka, zobaczy, będzie dumny z tego, że...
Czy panie redaktorze, żeby sprawa była jasna, hala jest potrzebna w Gorzowie, tak? Ale jako radni miasta, czy włodarze miasta, tutaj w osobie prezydenta, musimy też patrzeć na to, żeby generowała jak najmniejsze straty, bo im większe straty hali, tym mniej pieniędzy w naszym budżecie, tym mniej pieniędzy na inne inwestycje. Hala będzie, ale jednocześnie równolegle weryfikujemy, żeby te koszty były jak najmniejsze.
Czekamy na otwarcie hali, a to już powinno nastąpić jesienią tego roku. Miejmy nadzieję, że tak faktycznie będzie. Leją beton. Nawierzchnia dla koszykarek podobno już jest, dla piłkarzy ręcznych podobno jeszcze nie ma. Cały czas jest do kupienia.
Tak, no bo to trwają negocjacje, no bo to...
Bo podobno nie można już na tej samej, za naszych czasów to wszystko było na jednym parkiecie, a teraz
Na jednej.
Tak, ale to są przepisy związkowe, później dochodzą do tego czasami nawet przepisy europejskie, które wymagają jeszcze coś innego i przy organizowaniu finałów, na przykład Mistrzostw jakiejś Europy, czy finałów poszczególnych dyscyplin sportowych, będzie trzeba na przykład jeszcze raz pożyczyć, więc no tak to wygląda w sporcie współczesnym.
każdy ma swoją nawierzchnię. Zmieniamy temat. Porozmawiamy trochę o kardiochirurgii, no bo miasto, także państwo jako radni zgodziliście się przekazać 1 000 000 złotych. No i takie ktoś mógłby zadać pytanie, czy miasto powinno finansować oddział w szpitalu, który należy do zarządu województwa lubuskiego. Czy to była dobra decyzja? Pan Patryk Broszko.
Czy jakby są w ramach wykonywania funkcji radnego miasta tematy, które wydaje mi się, że są albo ponadpartyjne, albo nie budzą żadnych wątpliwości. I jednym z takich tematów jest na pewno kwestia zdrowia. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy oszczędzali na bezpieczeństwie czy zdrowiu mieszkańców, tylko Gorzowa, tylko jest jeden problem. Ten milion to jest kropla w morzu, bo tak naprawdę my jako z miasto wykonaliśmy pewien gest, a wszystko jest w rękach szpitala i tak naprawdę Narodowego Funduszu Zdrowia. Bo chciałbym Państwu tutaj krótko tylko wspomnieć, że jest pewien jakby to nazwać, pewna kość niezgody między Platformą Obywatelską a Prawem i Sprawiedliwością co do tego, czy kardiochirurgia powinna być w Gorzowie, czy nie. Platforma Obywatelska twierdzi, że jest konieczność kardiochirurgii w Gorzowie, ponieważ najbliższy ośrodek, oddział kardiochirurgii jest w Nowej Soli i osoby, które chorują na choroby, które są leczone na oddziale kardiochirurgii, nie znajdują takich usług w Gorzowie, czy nie znajdowały takich usług w Gorzowie. Natomiast stanowisko Prawa i Sprawiedliwości jest takie, że kardiochirurgia w Gorzowie potrzebna nie jest.
No to nieprawda, no dlaczego pan tak mówi?
Obie te formacje mają zupełnie inne dane co do ilości osób, które rzeczywiście powinny być poddane leczeniu i mamy impas, bo jakby nie możesz, Tomku, zaprzeczyć, że dzisiaj NFZ nie finansuje oddziału kardiochirurgii.
Ale przecież my głosowaliśmy to również za tym milionem. Proszę nie mówić nieprawdy, że my nie jesteśmy za tym, żeby w Gorzowie była kardiochirurgia. Jesteśmy za, ale są suche, praktyczne dane, które przekazuje konsultant wojewódzki, konsultant krajowy, przepraszam, konsultant wojewódzki został powołany przez Jerzego Ostroucha, obecnego prezesa szpitala, członka Platformy Obywatelskiej w 2012 roku i on uważa, że nie jest potrzebny. Pan uważa, że to jest człowiek Prawa i Sprawiedliwości? Nie, oni się opierają na suchych danych.
No tak, ale
Pan sobie wyobrazi, że mamy pulę pieniędzy, z której Narodowy Fundusz Zdrowia w całej Polsce musi rozdzielić pieniądze. Czym oni się kierują? Chcieństwem? Nie kierują się chcieństwem, tylko solidnymi, suchymi danymi. I niestety, ale według suchych danych, no i jakby nie patrzeć, nie wypada tu, żeby u nas zrobić kardiochirurgię. Tym bardziej, że w ramach możliwości operacji kardiochirurgicznych w Gorzowie, bo ponieważ mając kardiologii możemy wykonywać te operacje. Czasami wykonano 4, w Zielonej Górze wykonano 30, w Nowej Soli 51, poprzez kardiologię, nawet w Żarach 12. A my mając możliwości wykonaliśmy 4. I na takie dane się patrzą niestety konsultanci, czy krajowy, czy wojewódzki, i do tego się odwołują. I gdzie tu jest wina Prawa i Sprawiedliwości? No absolutnie tego nie widzę.
inaczej. Po prostu na inne dane powołuje się Platforma, na inne Prawo i Sprawiedliwość.
Ale są tylko jedne dane.
I stąd wychodzi ten impas w tym temacie. A ja oczekiwałbym, że jednak obie te partie dogadają się co do kwestii zdrowia mieszkańców Gorzowa i albo te pieniądze się znajdą i będzie jasne stanowisko, jest oddział kardiochirurgii i będzie finansowany, albo po prostu przestajmy mydlić ludziom oczy i bazujmy na tym, co jest dzisiaj, czyli oddział kardiochirurgii najbliższy to jest w Nowej Soli.
Zobaczymy, jak to będzie. Cały czas władze szpitala twierdzą, że ten kontrakt z NFZ-em jednak będzie i być może wtedy ten oddział ruszy na tyle, że będzie zupełnie inne liczby się pojawią, no bo też pamiętamy, że O helikopterze pogotowia lotniczego pogotowia ratunkowego także mówiono, że w Gorzowie niepotrzebne, a potem się okazało, że wykonuje najwięcej lotów w kraju.
Nikt nie twierdzi tego, że tak powiem, naprawdę nie podobało mi się, że pan tak powiedział, tym bardziej, że razem głosowaliśmy za przyznaniem 1 000 000 złotych dla gorzowskiego szpitala.
Absolutnie się zgadzam, ale to
Powiedział że pan, że politycy PiS nie chcą kardiochirurgii, ale tak naprawdę nie mamy do końca aż takiego wpływu na to, żeby nieracjonalnie według potrzeb NFZ-u, który z góry, z pozycji centrum widzi także każdy inny kawałek Polski, nie tylko Gorzów, dysponować ich pieniędzmi. My możemy lobować i to robimy, ale jest to trudne w przypadku, kiedy nie mamy żadnych albo mamy niewiele argumentów ku temu, tak? Bo moglibyśmy tutaj dłużej rozmawiać na ten temat i mógłbym panu także inne dane przytoczyć, które my otrzymujemy i których nie chce jakby przyjąć szpital. Dlaczego nie podeszliśmy, jeżeli się martwimy o zdrowie, do programu KOS? Profilaktyki pozawałowej. Przecież to nie kosztuje wielkich pieniędzy. O 30% zbija śmiertelność po zawałach, co też jest ważnym czynnikiem. I mówi się, że dlatego, że nie mamy kardiochirurgii. Znowu nieprawda, bo wystarczy kardiologia, żeby podejść do tego programu. A program istnieje od 2017 roku i korzysta z niej wiele szpitali. Wejdźmy do tego programu, pokażmy, że nam zależy na wielu polach, a nie tylko wtedy, kiedy należy zrobić z tego sytuację polityczną i wykłócać i pokazać, o, PiS nie chce, a Platforma chce. A to nieprawda.
jeszcze raz mówię o tym, że wy jako Prawo i Sprawiedliwość powołujecie się na dane, które nie uzasadniają powstanie oddziału kardiochirurgii. Natomiast Platforma przedstawia zupełnie inne dane co do ilości osób, pacjentów, które potrzebują tej opieki kardiochirurgicznej i stąd wynika ten rozdźwięk.
Ale są tylko jedne dane. Te dane, które pokazuje Platforma, są wycinkiem tych całości. Przecież można zobaczyć, wejść i zobaczyć, jak to wygląda w skali całego kraju. Ale no mówię, zostawiam to każdemu i jest dostępność informacji jest szeroka. Ja bardzo bym chciał, żeby była kardiochirurgia w Gorzowie, nie mam wątpliwości, ale to będzie trudne do uzyskania. Właśnie ze względu na te dane, ze względu na to, że są też inne regiony w Polsce, którymi się też NFZ interesuje. Ja bym bardzo chciał.
I tu się zgadzamy, bo właśnie zależy nam na tym, żeby taka kardiochirurgia w Gorzowie powstała. I ja oczekiwałbym od dwóch głównych partii w tym kraju, że jednak się co do kwestii zdrowia w Gorzowie dogadają i oddział kardiochirurgii powstanie i mieszkańcy z Gorzowa i okolic będą mogli się leczyć tutaj, a nie w Nowej Soli czy w innych oddziałach tejże kardiochirurgii w Polsce.
Na tym zakończymy temat kardiochirurgii. Zupełnie na koniec taki bardziej lightowy, nocny szlak kulinarny. Panowie tak w szparagi to chętnie?
Bo to będzie ten główny składnik dań. Tutaj w czerwcu będzie można sobie pochodzić po 38 lokalach gorzowskich.
Trafił pan z tematem, bo akurat tak się składa, że jestem na pudełkach w ramach diety.
I same szparagi.
No niekoniecznie, natomiast bardzo lubię szparagi. Sezon na szparagi jest krótki, dlatego trzeba korzystać z tego, że te szparagi się pojawiają czy w sklepach, czy w warzywniakach, czy w restauracjach, które serwują w swoim menu te szparagi. Natomiast nocny szlak kulinarny, no jest to ciekawe wydarzenie w Gorzowie. Jest to moment, w którym nasze lokalne restauracje mogą się jeszcze bardziej wypromować i zachęcać do odwiedzin w swoich lokalach. No i tylko więcej takich wydarzeń, bo to też fajnie promuje Gorzów, nie tylko w samym Gorzowie, ale też w okolicach.
Czyli pan się, jak rozumiem, wybiera, tak? A pan?
Nie potrafię tak zaplanować bardzo do przodu, bo to chyba 16-17 jest, no nie wiem jeszcze, co będę robił w ten weekend.
Weekend, proszę pana.
No <laughs> weekend czasami też pracuję, ale pomijając, wracając do szparagów, bo to podkreślam, świetna inicjatywa i fajna rzecz, oczywiście dla mieszkańców, ciekawa atrakcja. Tak, lubię szparagi, a najbardziej lubię, jak leżą obok karkówki, więc na pewno, jeżeli będę miał okazję, przejdę się, popróbuję specjałów przygotowanych też przez gorzowskich restauratorów. Jak najbardziej zachęcam do uczestniczenia. Jest to takie, można powiedzieć, coś naszego, lokalnego, bo to jak się wpisze nocny szlak kulinarny, zawsze wychodzi Gorzów. Jest to nasz pomysł, nasza sprawa, jestem z tego dumny.
To jeszcze powiedz, koło czego lubisz, jak leży karkówka.
Tego nie możemy powiedzieć, <laughs> bo mogą dzieci oglądać. Dobrze, bardzo dziękuję za spotkanie. Przypomnę tylko, że gościem pana Patryka Broszko i pana Tomasza Rafalskiego, radny Gorzowa.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Dziękuję.